Więc tak, mamy sobotę. Byliśmy z żoną w mieście, wracamy. Przychodzę tu do kolegi, bo kosi trawę. Mówi, że pszczoły przyleciały. No i jest rój, nie? Ale rój rojem, teraz nie wiadomo co to, co to z tym zrobić, kto to będzie jeszcze chciał może. Może matkę by znalazł, to by ją złapał. Coś by z tym wymyślił, nie? Ale co to wymyśli? Ale muszę wam się wszystkim pochwalić. Bo właśnie dostałem od dzieci nową, nie wiem czy to będzie widać, nową piękną bluzę. Nie brudną, a szkoda było ubierać do tych pszczół, bo to zaraz się od propolisu poklei. Jak to się na brzuchu opiera robota. Matkę znalazł, to by może i wróciły gdzie miałyby wrócić, ale znajdź tu matkę, nie? Kurde. Nie jest to jakiś wielki rój. Dobra, muszę matki szukać, zobaczyć co się uda. A jak nie, to szukać kogoś, kto będzie chciał pszczoły, bo już ludzie nie chcą pszczół nawet teraz. Ten rok taki jest obfity. To pszczołowanie, że szkoda mówić. A najlepiej byłoby właśnie znaleźć matulę. Raz się w tym roku udało, może się uda i drugi, ale wątpię. Dobra, zobaczymy. Muszę popatrzeć, poszukać. Atakują mi telefon. Udało się matulkę złapać. Matulka jest tutaj w tym blokówce. Pytanie teraz, czy jest więcej matek, czy nie. Udało się. No zobaczymy. Popatrzę jeszcze tu, matkę włożę sobie teraz do jakiejś odkładówki. Będziemy szukać chętnego na te pszczoły. Aczkolwiek powiem wam, że przypuszczam, że są to moje pszczoły i trochę mi ich tak szkoda będzie wydać, nie? Ale nie ma co żałować. Jest ich na tyle, że, że po prostu aż za dużo. No zobaczymy, czy jest jeszcze może, bo, bo w ogóle się jakoś tak, no nie wiem, dziwnie zachowują, ale... No i słuchajcie, tak jak przypuszczałem, jest druga matka. Ta jest taka dość mała, młoda, ale widziałem tu już starszą, tylko że kurczę, mam tak sprytne palce, że nie udało się jej złapać, nie? A jak jej się nie udało złapać, tak dała nogę i nie wiadomo, gdzie ona weszła, nie? Trochę ciężko ją tu będzie znaleźć teraz. No miejmy nadzieję, że Kuba przyjdzie i we dwójkę znajdziemy. Kuba młodszy, on ma te palce sprytniejsze, oczy też lepsze. Może szybciej ją gdzieś dopatrzy, nie? No bo to kurde, nie chciałbym kolejnej rodziny robić, jakbym złapał matkę. Prawdopodobnie one wrócą sobie do starego ula. No dobra, czekamy, zobaczymy. Przyszedłem czyścić klatki królikom, a tu proszę, nikt nie chce mi tutaj wyjść na bok, usunąć się, żebym ja mógł sobie klatkę czyścić, tylko tu stoją takie mordy. Tutaj akurat taka czarna morda, tu taka brązowa moja. Tutaj jest taka machoniowa, nie wiem jakie to kolory są, takie jakie są, nie? A muszę im klatki posprzątać, a nie chcą mi wyjść stąd. Dobra, zaraz was przełożę gdzieś na ten i będziecie sobie po, po tym chodzić.
Dobra, mamy godzinę dziesiątą, koło dziesiątej, niedziela. Pszczoły, które miałem tam pod drzewem w tej odkładówce, ten rój, jest przeniesiony do ula. Po jednej nocy, o, jedna noc, dzień, dzień, no i wczoraj w nocy prze, prze, przenosiłem je. No są tutaj, nie? Teraz będę je przekładał sobie. Noszą pyłek elegancko, wszystko. No, wyjdź pszczoła. Nawet nie kopciłem i muszę im zakopcić, żeby wiedziały, że przyszedłem. Muszę się spieszyć. Muszę się spieszyć, dlatego że no muszę jechać do kościoła jeszcze na jedenastą, więc chcę to zrobić przed kościółkiem, żeby to pszczółki już się nie gniotły tutaj w tym, w tej odkładówce. A część ładnie sama przeszła, no to już od wczoraj są tu. No wczoraj, nie wiem, około dwunastej w nocy je przenosiłem, bo dopiero tak można było, ale skleiły. Dobra, jedną ręką chwilę ponagrywam, zobaczę co tego, a później wyłączę telefon. O, przykleiły. Uhu. Dobra. No. To sobie tu na razie postawimy. O, no. Kleiły, nie? Dobra, i wywalam te ramki, wkładam tutaj, a wam później pokażę już, jak zamknę. Nie mam gdzie tutaj znowu statywu postawić, bo zresztą pszczoły trochę atakują w telefon, bo to czarne. O, już jedna jest dobra. Chciałem wam pokazać przez moją słabą pamięć, przez to, że zapomniałem. Włożyłem pół ramki półnastawkowe do pszczół. Zobaczcie, jak one pięknie sobie to odbudowały. Coś pięknego. Tu jest zaczerwione, tutaj nie jest jeszcze, muszę to obejrzeć dokładnie, jak nie będzie jajek, to muszę uciąć. I tą zaczerwioną muszę wyeliminować. Kurczę, zapomniałem po prostu, że nie mają ramki całej. I sobie postanowiły same zbudować ramkę. Miały na czym ciągnąć, to pociągły, nie? Już tak prawie przełożone, mam jeszcze dwie ramki, spoko będzie. Więc tak, przez moje gapiostwo i brak czasu to pobudowały jeszcze dwie takie ramki, nie? Ale tutaj jest pokarm, to nie jest źle. To im zostawimy na końcu. Tutaj też jest pokarm. To im też, ja im zapomniałem, bo im dałem właśnie trochę pokarmu w tych ramkach. Tą fajnie zaczerwiły. Tą zaraz dużą dostaną tutaj zaczerw, żeby nie było. Żeby miały tutaj co na czym pracować. Tu dostaną i te dwie pójdą na koniec i później po prostu tam albo wyjedzą, albo się wybiorą. Kuba tutaj ładnie wypoziomował nam Te stojaki. Ten stojak. Na cegłach jest to ustawione, żeby to nie gniło. Z czasem to i tak się zapadnie i tak, no. Dobra, iść się ubierać, jechać do kościoła, bo to dzisiaj jeszcze jest ta procesja wokół kościoła i ze straży idziemy, niesiemy baldachim księdzu. Dobra. Mamy poniedziałek i w poniedziałek dokonaliśmy nowego zakupu. Są to kurki zielononóżki. Siedem sztuk. Znowu musiałem się z roboty szybciej urwać, żeby pojechać. Kurde, powiem wam, że masakra, nie? Są, dostały jeść, dostały pić, muszą się przyzwyczaić. Są małe podług tych dużych kur. Ale może jakoś w końcu się pogodzi, nie? Zobaczymy. Są na razie, to są, zobaczymy.